It is time.
Czas na Umbajuntu.
Oba. Do.
Umbajuntu.
What's Umajuntu?
Co to jest Umbajuntu? Ceremonia obrzezania.
Ceremonial circumcision.
Ceremonial.
Naostrzą ci dzidę, siostrzeńcu.
They gonna sharpen you too, nephew.
Hold him.
Przytrzymać go.
You gotta restrain him.
Nie musicie mnie trzymać. Mamo, powiedz, że już to miałem. Podoba nam się tu, prawda? Niech trochę sobie przytną.
These are the foreskins of your forefathers.
To są napletki twoich przodków?
Ew.
Jaffa.
Joffera Joffera, pra, pra, pradziadka.
Great, great, great grandfather.
Jaffa.
Jappy Joffera, twojego pra, pradziadka.
Your great grandfather.
Jaffa Jaffa.
Jaffe Joffera, twojego dziadka.
Your grandfather.
And
Oraz króla Akima.
Aki.
Okay.
Dobra. Co ty... Co z tobą? Batat. Nabrali cię, skarbie.
Just completed the final princely test.
Przeszedłeś ostatni test.
The test of courage.
Próbę odwagi.
Courage?
Odwagi?
I remind you
Przypominam, że stawiłem czoło ludożerczemu lwu.
For one to put his member in danger is also a test of courage, yes?
Wystawienie członka na niebezpieczeństwo to również próba odwagi.
You are willing to sacrifice what is most sacred.
Byłeś gotów poświęcić to, co najcenniejsze.
my penis.
Mojego penisa?
Your pride.
Twoją dumę.
Lavelle Johnson of Queens,
Lavelu Johnsonie z Queens.
I hereby crown
Niniejszym mianuję cię
the Prince of the
księciem Zamundy.